Persji.
Dzisiaj pokażemy wam.
Miks zbicia aliasa na Husenie.
Okej, dobra. Jak widać mamy, my wszyscy to jedna grupa.
Gryfy.
Dosyć duża. O, już powinien być alias. Dobra.
Teraz się pojawi.
Jakby co to mamy sto procent szans chyba jakieś, że zabierzemy.
Nie obstawiaj sto procent.
No dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć.
I dziewięć.
No.
W ogóle to sto, bo wszyscy to gryfy.
No.
Oprócz sześćdziesiątego Wojka.
No to...
Nie, on też jest z nami akurat.
Okej, dobra. No czego od niego nie ma? Dobra, ale będzie ciekawa rozgrywka.
Hmm. Będzie zaraz, już powinien zresztą być.
No. No dawać go nam, no. O, no, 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 no.
Alias.
Walić. Walić.
Zabierzemy na pewno. Nie, dobra.
I, dobra.
Bijemy aliasa. A, ja jestem taki, taki mężny.
Dobra.
Sześć. Oj, pieprz.
Zapomniałem Minecrafta wyłączyć. No to nie, to był jakiś syn rozgrywającego.
Mm. Szczętania wina. Mój ruch.
O, no. Ale nigdy jeszcze takiej dużej G R P nie miałem.
Bum, agresywny. O, deszczyk strzał robią.
Dobra, to, to, to zaraz, teraz ja, moja kolej. Patrzcie na to ludziska.
Kulka.
Nie, bo burza.
No nie, burza.
Czego tylko dwóch walnęła? Nie.
Nie jesteś.
Ja będę rozwalił już waliasa.
O.
Znowu też strzał.
Agresywny. No nie, unik zrobił prawie. Co to? Zwykły.
No czego auto dali?
Teraz robimy małe cięcie.
No to widzimy się, jak będzie następny alias.
Trzy.
Okej, dobra.
Już.
Jesteśmy. I jak widać, alias za minutę.
Zaraz będzie
Jakąś.
czterdzieści sekund.
No. To my sobie porozmawiamy na temat Margona. A więc... No, powiedz coś.
No co ja mam ci powiedzieć? Ja mam, mam strasznie dobre E Q.
A może tak, pokażmy widzom E Q. Reskina. No, jaki tam hełmik. Tak, tak. No ten to jest najlepszy. Dobra, to, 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 to i to.
Os, os.
Dobra, bo już się zaraz zrespi, a my tam gadamy o pierdołach.
Właśnie.
trzydziesty dziewiąty Bolt.
Gdzie on jest?
Już powinien być alias.
Dobra. Wszyscy są w jednej grupy?
Tak.
To dobrze.
Jest więcej, na, jest więcej osób, tylko że większość poszło.
Matko, jeden się pewnie pyta, kiedy dokładnie Orlica?
sześć, siedem. Dobra, w naszej grupie jest siedmiu osób, na aliasie jest siedem osób, nikogo nie brakuje.
No to dobrze. A może tam y, sobie pełny ekran, a dobra, nie.
Jak będzie orła, to go wywali. Kolejny filmik to będzie miX walk z, z Razglagiem.
No.
A nasz ostatni odcinek w sezonie to będzie bicie orlicy. A to jak już bijemy po sześć zero to.
No ale póki co to jeszcze nie będzie.
Ale będziemy tłuc tytan.
Mhm. No gdzie ten alias?
To powinien być już dawno.
O, jest!
Ale atakujemy.
Trzy tury po odrodzeniu, super.
No to co?
Kogo walał?
Nie będzie na pierwsza. Albo tego Black Stripa, ten sześćdziesiątego woja.
Tego, tego. Najpierw wojów chyba wali.
Najpierw wezmę błyskawicy, żeby, żebym był szybszy.
To teraz ja ci dam niespodzianeczkę. Jak cię będzie walił, to powiem, dobra?
Nie burzy. Tylko nie burzy.
Ej, powiedz, jak się będzie walił, dobra?
No zobaczymy.
Kogo wali? Powiedzcie, kogo wali.
E, wali chyba woja. Nie wiem, on jeszcze nie walnął.
No.
Aha, nie mówicie. O, w końcu.
No, kogo on wali w końcu? Bo nie wiem, na kogo dać aurę ochrony fizycznej. Patrz na to.
Jeszcze nie wykonał ruchu. Ciekawe, czy ruch w ogóle wykona. Skulki na pierwszym. O, mnie wali, mnie wali.
O, to teraz dostaniesz coś ode mnie.
Jak? Nie.
Coś takiego fajnego. Ale niepotrzebnie.
Aha, nie był Szczętalias.
No i tak wygramy, więc... Ja dopiero jeden ruch miałem.
Kono auto dali.
Co ciekawe, co padło?
Nic. Gówno, wielkie gówno.
No to widzimy się, jak będzie alias. Witamy po przerwie. I alias, jak widać, za czterdzieści sekund.
No, ale osiem. Mam nadzieję, że wszyscy to grypy.
Policzmy. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Pięć. Sześćdziesiąty tant nie jest w grypie.
Nie, wszyscy są.
Katanista jakiś.
Mm, mm, no, no, tego nie ma. No, no to już tak, czternaście sekund. Teraz będzie ekscytująca walka.
Piszę, piszę, żebym go debnął.
To nie teraz. Teraz mamy szczętego. Szczęt alias Gładki. No, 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 no. Rozpiaj się. Rozpiaj się.
Ale ten kaszel mnie dzisiaj dręczy.
Nie tak samo. <clears throat> Ej, może wyrzucę na lepszy lot prawoślaz.
Prawośka.
Nie zbieraj to na lepszy lot. No nie zbieraj. To jest na lepszy lot. Wyrzuć ten prawoślaz.
Ja nie wiem.
No to co masz?
Wyrzucę to.
O, leży ten prawoślaz. Wywala jakieś takie neutralne, żeby...
Chcę, żeby hero padł.
No.
No swoje.
Chociażby był... Ciekawiej by było.
W końcu by się coś działo.
O, jest ta katanista z nami.
W końcu.
Jeszcze jakby dodali tego.
Nie, przyszedł pięćdziesiąt siódmy pal.
I C X. O, jajo kró- królewskiego czarywie.
Mam jeszcze takich trzy.
No to wywalaj.
Nie.
Na lepszy lot.
Hmm. Jak ten tryb będzie to zbierał, to... I C X.
O, jest!
No to...
Syn rozgrywającego atakuje oczywiście my.
Atakujemy.
No. No!
Dwa zwyklaki padły.
No.
Nawet bardzo dobre.
No miałem kliknąć.
Pyta się, czy hero padł.
Ja bym to zabrał. Ja, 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 do, ja bezlitosny person wziąłem.
Co to jest sztylet mordercy?
E, taki sztylet na fala. Na cztery siedem.
Zwykły?
No.
No to widzimy się, jak będzie alias.
Szybko.
Siemano, wróciliśmy. Jest alias.
Kolejny raz. Teraz będzie.
Dla was to może jest chwila, ale dla nas to jest trochę czas.
A my tak musimy czekać osiem minut.